Cześć, witam serdecznie w 17. odcinku serii technicznej. Zaskoczeni? Według moich wyliczeń dzisiaj wypada kolejny tydzień, że tak powiem, a że się spóźniłem, no to trzeba nadrobić serię. Moi drodzy, ostatnio rozmawialiśmy na temat wkładek gramofonowych i obiecałem, że Wam pokażę oryginalną wkładkę do tego Duala 1214, którego prezentowałem jakiś czas temu w serii technicznej. Jest to najstarsza w tej chwili wkładka, jaką posiadam. Natomiast warto zauważyć, że jest ona na oryginalnym dualowskim koszyku TK181. A zatem mamy tutaj klasyczne 1,2, czyli pół cala. No i moi drodzy, kwestia jest jedna. To jest przespecyficzna wkładka, już dzisiaj dość rzadko spotykana. Jest to wkładka oryginalnie montowana do tego Duala 1214, a jest to wkładka Dual 650, oryginalnie montowana fabrycznie. Moi drodzy, i tutaj ciekawostką jest fakt, że jest to wkładka ceramiczna. Jest to wkładka ceramiczna o nacisku od 3,5 do 4,5 grama. Więc tutaj chyba takim widłami, jeżeli można powiedzieć, było 4 gramy. Sporo. I tutaj też jest ciekawostka, dlatego że jest wybita data produkcji tej wkładki, a mianowicie styczeń 1974 roku. A zatem już wiemy, że gramofon również pochodzi z tego okresu, ze stycznia 74 roku, ten Dual 1214 ze wzmacniaczem, którego prezentowałem. I to, co jest ciekawe, tak jak u nas w gramofonach Artur były piezoelektryki, tutaj mamy jeszcze wcześniejszy patent, mianowicie właśnie jest to wkładka ceramiczna. I jest to wkładka dwuigłowa, co też jest dzisiaj rzadko spotykane, a do przestawiania igieł służył taki oto tutaj, taka przekładnia. I tutaj nawet na tej przekładni jest oznaczenie LP, czyli long play, i S, podejrzewam, oznaczające płyty szelakowe. Tym języczkiem się przestawiało, tak jak widzicie. I tu ta igła do szelaków jest w dużo lepszym stanie, dlatego że ją widać. Proszę bardzo.
Tutaj jest kawał, jak to się mówi, porządnego gwoździa. Natomiast zwykła igła jest zniszczona. Mianowicie jest uszkodzona, dlatego że jest przestawiona do jednego boku. Trzeba by to wymienić. Ja to trzymam raczej z kwestii po prostu rzadkości tej wkładki, natomiast bardziej jest to jako rekwizyt niż do odtwarzania.